Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Chodźcie, śniadanko czeka dobre, Matysiu. Ci się tutaj rozwaliło to, co położy. Pobudka.
Jaki
A ci się papier rozłożył? Co ty?
Chyba to elf. Nie, może to elf!
Pomału, Matyldziuś.
Czekaj, czekaj! Lila, czekaj na mnie.
Ale papier... Skąd wiesz, że to elf?
Ale to mój papier, on był w naszym pokoju.
To musiał być koło twojego łóżka.
Hello.
Co on wam tam zrobił? No to nieźle się pochwalił.
Nie, dobra robota napisał, że zrobiliśmy.
A, że wczoraj wykonałyście pompki?
Hmm?
Co on wam zrobił? Rozsypał wam pistacje, zjadał wasze pistacje w nocy.
Nie. To nasze pi...
I buty coś wam zrobił z butami. Jeden Lili? Czemu tak?
O, przyczepił je.
Połączył buty nie do pary? Dajcie dziewczynki do śniadanka.
Mm. Mm.
Smacznego. Matysiu, teraz musisz sprzątać po tym elfie, co?
Mira mi nie chce pomagać.
No, no widzę. A ty już gotowa na łyżwy?
Tak.
Moi drodzy, dzisiaj za dużo czasu rano nie było, więc dziewczyny kalendarze otworzą e, po szkole dla odmiany. I powiem wam, że słoneczko dzisiaj świeci. Wow, jaka przyjemna odmiana. Mamy też gości dzisiaj na kawie o dziesiątej trzydzieści, czy tam o jedenastej. E, no także wiecie, muszę tutaj szybciutko poganiać, chcę wstawić też pranie, bo dopiero mi wyschło jasne z powrotu e, do Anglii. I, e, i co? I potem ja otworzę swój kalendarz. Powiem wam, że brakuje mi takiego kalendarza jak w zeszłym roku trochę. Ten na razie z zapachami to tak średnio mi się sprawdza. E, może w przyszłym roku poproszę Artura, żeby mi zrobił, ja jemu tak jak było rok temu. Hejka kochani, odzywam się do was już dużo później, już jesteśmy po kawce z rodzinką. Fajnie było porozmawiać, że się nie widzieliśmy jakiś czas, to powiem wam, że tak kłapaliśmy trochę, no nie?
Dużo bardzo tematów ze świętami, z prezentami świątecznymi, z planami różnymi świątecznymi, sylwestrowymi, do których nawet prawie nie doszliśmy, bo stwierdziliśmy, że nawet tego tematu nie będziemy poruszać, bo już było mało czasu. A teraz, mm, przepraszam, mam cukierka, więc mogę trochę, wiecie, źle mówić, ale chcę wam powiedzieć, gdzie jedziemy. Matysia ma dzisiaj łyżwy i w tym momencie już zaczęła jeździć na łyżwach, a my chcemy jej zrobić niespodziankę, pomachać jej i odwiedzić ją na łyżwach. Także myślę, że będzie to dla niej mega, mega pozytywne. Dojechaliśmy, muzyczka już przy lodowisku gra. Widzieliśmy Matyldę, ale ona nas jeszcze nie widziała.
To już sama końcóweczka.
Tak? O, to jest fajne. Gdzie ją widzisz? A, tam jest, chodź. Kiedy nas pozna? Czekaj, czekaj. Mati! Mati! <laughs> Niespodzianka! <laughs> Niespodzianka! Cieszysz się? <laughs> Dawaj!
I can't breathe.
A dawno zaczęli, o której weszli?
O, już z piętnaście minut chyba.
Oni o dwunastej mieli wyjechać, dwadzieścia po jazda tam jeszcze ich nie było, więc oni tak pół do faktycznie pewnie gotowi.
Matysia się bardzo ucieszyła z niespodzianki. Musimy przejść chyba przez sklep.
No, jak chcesz.
Matysia się bardzo ucieszyła z niespodzianki. Naprawdę była w szoku. Zrobiliśmy jej parę zdjęć, a teraz, a teraz zmykamy pochodzić trochę po sklepach za inspiracjami świątecznymi. Zobacz, tą choinkę muszę nagrać, jest ładna. Widziałeś tą? Choinkę chcę nagrać. No tą. No. To jest choinka. Ale ładnie ozdobione, zobacz. Śliczne.
No i powiem Wam, że upatrzyliśmy trochę fajnych rzeczy, a teraz przyszliśmy szybko coś zjeść, bo już mamy mało czasu, żeby odebrać dziewczyny. Właśnie sobie piję szejka, zjadłam frytki i coś miałam Wam powiedzieć, że jest tyle ludzi już w sklepach, już widać, że się zaczęła ta świąteczka, no pewnie często się świąteczna gorączka się zaczęła i widać, że już bardzo, bardzo dużo osób robi zakupy.
Mogę?
Kupiłam tylko jedną rzecz, pokażę Wam w domu. No i co, zbieramy się pomału do domu, zaraz dziewczyny odbierzemy, dziewczyny muszą otworzyć jeszcze kalendarze i tak nam mija dzisiejszy vlogmas. Zajechaliśmy po drodze jeszcze do polskiego sklepu, ale ja nie wychodzę, bo powiem Wam szczerze, że jakoś tak mnie głowa rozbolała, jak wracaliśmy. Myślałam, że jak zjem, to mi przejdzie, ale wiem już nawet dlaczego. Jak przyjechaliśmy popatrzeć, jak Matysia zjeżdża, jeździ na łyżwach, to było słoneczko i było naprawdę przyjemnie, ale nachodziły takie, wiecie, mega chmury. A ja często mam tak, że odczuwam takie warunki, zmieniające się warunki atmosferyczne. I jak wychodziliśmy już z wielkiego, wiecie, centrum handlowego, to już deszcz lał i chyba po prostu w tym momencie przesilenia, jak te ciśnienie się zmieniało, zaczęła boleć mnie głowa. E, tak jak mówię, zjechaliśmy do polskiego sklepu i e, powiedziałam Arturowi, żeby mi kupił rol mlecze, to jest obowiązkowe, a więcej rzeczy na razie mi nie przychodzi do głowy. Planuję za pięć dni mniej więcej sześć zrobić ruskie pierogi, które już częściowo będę smaż- smażyła. Widzicie, głowa nie pracuje. E, które już będę częściowo na święta sobie mroziła. E, także pewnie będziecie ze mną, jak będę robiła ruskie. To już nasza tradycja też. Dajcie mi znać, czy wy robicie z kapustą, z grzybami, ruskie, czy jeszcze jakieś tam e, inne pierogi. I jestem mega ciekawa, jaką, powiedzmy, zupę serwujecie przy stole wigilijnym, bo wiem, że w różnych regionach e, Polski jest to co, jakaś inna po prostu zupa. E, u mnie najczęściej był zawsze barszcz czerwony z uszkami. E, zdarzało się chyba, że była zupa rybna, ale musiałabym dopytać mamę, bo już od lat takiej zupy rybnej nie jadłam. Czy coś jeszcze? Nie, kompot z suszu, ale to już bardziej do picia, a nie tak wiecie, jako danie. Moi drodzy, mówiłam Wam, że kupiłam na zakupach jedną rzecz. Zobaczcie, jaki przepiękny kupiłam sobie taką butelkę, czy to na wodę, czy na herbatę. Można wkładać tu zarówno zimne, e, zimne picie, jak i ciepłe.
I e, w takiej fajnej, wiecie co, firmy, i lubię bardzo ten sklep, Typo się mówi chyba, poprawcie mnie, jeśli źle mówię. Oni mają tam naprawdę bardzo takie ciekawe rzeczy, takie trochę inne. Ja lubię tam czasami zajrzeć i akurat były promocje minus czterdzieści procent, minus pięćdziesiąt procent na różne rzeczy. E, akurat za tę butelkę i ona nie jest taka ani duża, ani mała, takie widzicie, jest średniej wielkości. Przepiękne ma wzorki. Zapłaciłam siedem, nie pamiętam dokładnie, siedem pięćdziesiąt, coś w tym stylu. Była przecena z dwunastu funtów, także naprawdę opłacało się. Ta butelka będzie mi służyła lata tak naprawdę, więc stwierdziłam, że warto zainwestować. Miałam poprzednio taki, powiem Wam, mm, bardzo fajny termosik, ale on był trochę duży, zostawiłam go w Polsce i ponieważ tam się spodobał rodzicom, to e, stwierdziłam, że już niech im tam zostanie, a ja sobie po prostu kupiłam troszkę mniejszą wersję, taką, która mi się jednak lepiej sprawdzi. E, dobra, chowam rol mlecze, tatuś się spisał, rol mlecze kupił i e, przygrzewam dla dziewczyn zupę i mam dla nich takie kanapki na ciepło i sprzątam ze stołu, bo powiem Wam, że wyszliśmy razem z naszymi gośćmi, jak do nas dzisiaj nas odwiedzili, dlatego że się śpieszyliśmy, żeby zobaczyć, jak tam Matysia, i całe to jedzenie zostało na stole. Zobaczcie sami. Widzicie? Nic nie sprzątnęłam, zostały kubki, zostały jakieś oliwki, ciasteczka, orzechy. Wszystko zostało, więc muszę to szybciutko sprzątnąć. I robimy klimacik, żeby było fajnie i przyjemnie. E, jedenastkę muszę wyjąć. Tak, muszę wyjąć jedenastkę. O. Będzie troszkę łatwiej dzisiaj. Może? Yeah. Już prawie, prawie, no chodź. O. Dobra. I mamy jedenastkę. Co my mamy tutaj za herbatkę? Eee, peppermint! Ojej, super, uwielbiam. Ona jest taka ostra, a jednocześnie miętowa. Powiem Wam, że w sumie idealna. Polecam Wam, jak lubicie takie trochę dziwne herbaty. Otworzyć kalendarz. Raz, raz, raz. Gdzie jest kalendarz? O, jest tutaj. Mam zasłonięte zasłonki, stąd, jak widzicie, jest trochę ciemny, ciemny ekran, ciemny obraz dla Was do oglądania. No i co my mamy za dzień? Jedenastkę otwieramy, kochani. Brawo. E, udało się. No i co my tu mamy, kochani? Co my tu mamy? Może jakaś ostrość? Sweet Passion. Wiecie co? Słodki e, zapach, ale taki przypominający e, drogerię trochę. Jak się wchodzi do drogerii, jest taki zapach, to ten zapach dokładnie tak pachnie. Także powiem Wam, że całkiem nieźle. Czyli wczorajsze okienko i dzisiejsze jest e, naprawdę bardzo fajne.
Dziewczyny, nie, nie otworzyłyście jeszcze dzisiaj kalendarzy. Mam tu kalendarz dla Lileczki i mam dla Matysi.
Uuu.
Chciałam, żebyście tak ładnie na tle choineczki.
Masz inny!
Inne coś macie, tak. Jestem ciekawa, czy wam się spodoba.
Ja też jestem ciekawa. Ja też.
Co tam jest? Co tam jest? Skarpetki dostałaś? <laughs> A pokaż jakie, Lila. Różowe, ciepłe. A Matysia? I Matysia? Fluffy?
Ale fajne!
Wow, ciepluchy.
Mogłabym rano otworzyć powinien.
Wiem, więc Lili wzięłam dwupak, wiesz, ty masz pojedynczy.
Mama, ale jak możesz wyczuć, że są inne i tak są takie same skarpety?
One są takie same, ale mówię, nie było takich świątecznych dla ciebie, to wzięłam ci takie normalne, ale one były w dwupaku, a Lilu, a Matysi były pojedyncze. Założysz? Pokażesz nam? Będzie ci ciepło, to prawie jak kapcie, Matysia. Poka. Ej, no rewelacja!
W jakim kraju pomieszkuje Mikołaj?
Kto wie, w jakim kraju mieszka Mikołaj?
Ja wiem! North Pole! North Pole!
No, jest to, jest to biegun północny, ale jeszcze powinnyście znać e, jego miejsce zamieszkania, konkretne. Ja wam podpowiem, że to jest na L, la.
A latarnia?
<laughs> Latarnia to nie jest.
Lato?
Laponia. Laponia.
Hmm? Nie.
No, mówi się, że Mikołaj mieszka w Laponii.
Nieprawda.
Mama,
Mama, a wyciągnąć mi...
Nieprawda? No to zapytamy naszych widzów, czy to prawda, że Mikołaj mieszka w Laponii, czy jednak e, nie ma określonego miejsca zamieszkania dla Mikołaja, dobra?
Nie.
I zobaczymy.
On jest North Pole.
Moi drodzy, i przychodzę do Was z pozdrowieniami. Zaraz dołączą do mnie też dziewczynki, żeby pozdrowić kilka osób. To był ten vlogmas. Powiem Wam, że bardzo dużo zostawiliście komentarzy. Nagle się tak jakby, nagle się tak ukazaliście w komentarzach, jak dawno się nie ukazywaliście. Także bardzo jest mi miło. E, I co? Zaczynam pozdrowienia. Karolina Szymkowiak, serdecznie pozdrawiam Karolinę. E, Angelika Talkowska, pozdrawiam. Zuza Adamczyk, F G H F G H, pozdrawiam.
Ehm, dalej. Marysia S S, serdecznie Cię Marysia pozdrawiam. Palomcia czy my? Serdecznie Cię pozdrawiam. E, Wioletta Kamoń, serdecznie pozdrawiam Wiolettę. Następnie Marta Gryszkiewicz, pozdrawiam. Pozdrawiam również Oliwia Jaskulska, Malwis X D D, Małgorzata Sy, Mariusz Mariuszek, dziękuję. Serdecznie pozdrawiam. Alicja Maj, Julia Julia, Marta Woj-, Wojcikowska, albo pewnie Wójcikowska, serdecznie Cię pozdrawiam. E, buziaki przesyłam także Dagmara Domagała, buziaki, e, Martyna Kowalik, Maja Fogel, serdecznie pozdrawiam, Marta Pluta, serdeczne pozdrowienia. Agnieszka Baranowska, serdecznie pozdrawiam. Agata Bałdyga. Dziękujemy za miłe też komentarze od Was. Naprawdę zostawiliście bardzo też dużo miłych komentarzy i ja się to już tak trochę poczułam, jakby święta były i jakbym takie dostawała od Was jakby, nie wiem co powiedzieć, życzenia. Takie to było fajne. Destiny siedemnaście pozdrawiam. Nadia Gręda, Anita W, Oliwia osiemdziesiąt siedem, Ola Oleńka, Natalia Super, Anna Brach. I teraz zatrzymam się na chwilę i poczekam na dziewczyny. Niech one też pozdrowią Was.
Chciałabym serdecznie pozdrowić Julię Rzeczkowska,
Julia Żelkowska, tak.
Santa Maja,
Tak.
Mila Vlog, Natalia Ubranak,
Urbaniak, tak. Julia Swo-, Swodczyk, Paulina B.
Kamila L E,
L po prostu.
L
<laughs> Nieźle, nieźle. Aneta K.
H,
Natalia Piechocińska.
Kasia Kosiunia. Pozdrawiam!
Zuzanna Rubaj. Teraz, teraz ty.
Pozdrawiam. Emilka L M L,
M L. Anna Kowalska.
Zuzia, Wiktoria Wasilew,
Pozdrawiamy serdecznie.
Weronika Greszczewska.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Was wszystkich.
Dobra, i teraz jeszcze Aleksandra Wiśniewska. Serdecznie pozdrawiamy Aleksandrę. I teraz poczekamy, Matysiu, teraz Lileczkę zawołaj do nas.
Lileczka!
Niech Lileczka pozdrowi. Lila się przebiera tutaj dla was z uniformu, żeby być bardziej świąteczna. Matysia sobie, o, krawacik przyczepiła. No chodź, Lincia.
Mi chyba srebrny bardziej pasuje.
Coś czuję, że Lila to się jakoś przebiera, tak wiesz, albo w moją sukienkę, albo jakoś tak... Kon- Mamy, to chodź tu do... W piżamę? Ja myślałam...
Ta,
To jest, słuchajcie, cała Lila. Liczyłam na to, że założy czapkę świąteczną, sweterek.
Znowu czapeczkę.
Tata.
Chodź już tu do nas. A Lila się przebrała, kochani, do pozdrowień w piżamach. Pozdro- pozdrawia to się tak, jak się kogoś pozdrawia, to wypada się tak ładnie odstrzelić.
No.
A ty, aha, a...
Flamingi i tańczą.
<laughs> Czyli według ciebie piżama we flamingi to już jest taki strój do pozdrowień, tak? Dobra, to teraz Lindzia pozdrowi.
Katarzyna siedemnaście, pozdrawiamy.
Pięknie.
Mari Ma <laughs>
Marlena Żuraw.
Marlena Żura.
Pięknie. Pozdrawiamy Marlenę.
Pozdrawiam. F G H, F G H.
Pięknie.
Pozdrawiamy. Kalcia L.
Nie Kal... A, Kalcia, masz rację.
Kalcia L P S.
Ślicznie, pozdrawiamy Kalcię.
Pozdrawiamy.
Zuzanna Kro... Krosalik.
Magda A.
Magda A. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Klaudia Gronowska.
Klaudia Grogowska.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
A ja pozdrawiam Amelia Mikołajczyk, Malwis X D D, Daria Nowak, a teraz bardzo ciężki nick V P A A, V P T V V.
Magda Niwczyk, pozdrawiamy.
Yeah! Roxana Kruczkowska.
Tak.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
A ja pozdrawiam Nikola Orłowska, Rita Tuta, Vanessa Paprocka, Ewa Hądźlik, serdecznie pozdrawiamy Ewę, Świat Rozali, pozdrawiamy,
Kiniusia dziewięćdziesiąt pięć, pozdrawiamy. <laughs>
Pozdrawiamy.
Małgorzata Dzikowicz,
Maria Czarnecka.
Maria Czarniecka.
Pozdrawiamy.
Karo X, Stanisław Wasik, Kinga Bara, Natalia Szwajka, pozdrawiamy,
Karonik. A pozdrawiamy.
No to już
Brawl Stars, Natalia Urbaniak, chyba już była, Małgorzata Sybyła, użytkownik Google.
Hmm?
Dziękujemy za komentarze.
To fajnie.
Olix YouTube, co tam u Was? A ja co tam u nas w ogóle? Pozdrawiamy, co tam u Was, a u nas jak? U nas, u nas świątecznie!
Fajnie!
Mati!
<laughs> Zaraz mi spadniecie do tyłu. Dobra, i może mi się uda dokończyć. Natalia Sus, Aleksandra sto trzydzieści, Grosik jeden, Wioletta Jałowiecka, Unicorn Zosia sto dwadzieścia trzy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy! Au! Lila mi rękę podniosła.
Emilka pięćdziesiąt pięć. I kochani, ja już dokończę resztę, już dziewczyny, wiecie, trochę im się już wynudziło, już zaczęły się wygłupiać, tak jak to dzieciaki. Tak, u nas też to tak wygląda, że ciężko czasami coś dokończyć, bo dziewczyny Dostają małego świra. Dobra, ja pozdrawiam Katarzynę Wielgat, serdecznie pozdrawiam. Oliwia Ludwiczak, serdecznie pozdrawiam. Destiny siedemnaście. I jeszcze chciałam powiedzieć, że ktoś tam napisał z Was w komentarzach, że o pozdrowienia się nie prosi. I tu się w stu procentach zgadzam. Nie musicie mnie prosić o pozdrowienia, ale musicie mi powiedzieć, kto chce być pozdrowiony, bo czasami jest tak, że ktoś nie chce, żeby wyczytywać jego, wiecie, imienia, nazwiska, niku, więc wtedy ja nie chciałabym naruszać też Waszej prywatności. Stąd e, zapytanie, kto chce być pozdrowiony, a kto nie. Ale bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam Was wszystkich, tak szczerze, od serca. No i dobra, jedziemy dalej. Marta Paszkiewicz, serdecznie pozdrawiam Ciebie, Marta. Anna Ole, Olesiak, Barbara Nowak, Weronika Winek, e, Karolina Pance, Pancarska, serdecznie pozdrawiam. Iza Wziętek, serdecznie pozdrawiam. Aneta Lempart, pozdrawiam Cię, kochana. Buziaki dla Zuzanna Girl, Agata Bałdyga, My, Myśka Pyśka, jaki wesoły nick, Anita Mysza, Magda Sokołowska, Mariola Zap. Zobaczcie, jak bardzo dużo Was e, zgłosiło się do tego, żeby być pozdrowionym i naprawdę musiałam to wrzucić na końcu filmu, no bo to by było, wiecie, bez sensu tak w połowie przerywać na jakieś cztery, pięć, ja widzę, że jest siedem minut. Z tego może powstać drugi film, a może naprawdę to wrzucę w drugim filmie, no zobaczymy. Hejka Tulenka Górska, Marika Świ, Świdoda, Buziaczki, Olcia X, e, Anonimowa Laska, pozdrawiam serdecznie, e, Stenia Wiechniak, Wiktoria W, Nikola Kondas dwieście sześć, Zofia Taranowicz, Oliwia Jastrzębska, Lena Młyńska, Agnieszka Madalska, Szymon Minecraft, serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, ja teraz nagrywam to wieczorem, wy zobaczycie to następnego dnia, czyli tak jakby nagrywam to dla Was dzień wcześniej wieczorem, więc jeśli ktoś napisze komentarz o pozdrowienie już po tej godzinie, jak to nagram, to niestety się nie załapie, ale i tak serdecznie pozdrawiam wszystkich. Minorek z wykrzyknikiem, T W Wiktor T W T, Vanessa Kudlek, serdecznie pozdrawiam, Michalina Pszczółkowska, Maria Czarnecka, Amelia A D X, Maria X X X, Kinga S, mm, Gabriela Olek, serdecznie pozdrawiam, buziaki. Mateusza pozdrawiam, ale jeszcze raz pozdrowię, Mateusz Grodzki. E, Marta Światli, nie wiem, czy dobrze czytam. I bardzo dziękuję Ci za przemiły komentarz. E, Yuki i jeszcze J B L Maniak Bass Tester. I kochani, słuchajcie, bardzo dużo było tych komentarzy, tak jak widzicie. E, korzystając teraz jakby z okazji, że jeszcze chwilę mnie słuchacie, bo możliwe, że czekaliście na te pozdrowienia, chciałabym Was też prosić, żebyście pod tym filmem zostawili też jakiś komentarz, żebym wiedziała, że obejrzeliście i że te pozdrowienia do Was dotarły. A kogo jeszcze mi się nie udało pozdrowić, to też może zostawić komentarz, wtedy ja sobie jeszcze zerknę. Wiem, że jeszcze ktoś mnie prosił na Instagramie. Tak, no to widzicie, udało mi się znaleźć od razu. E, pozdrawiam Maję i Zuzię Nowickie. Serdecznie pozdrawiam Was, dziewczynki. Mam nadzieję, że doczekałyście do końca i jeszcze się tutaj załapałyście. Dobra, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. E, trzymajcie się cieplutko. Buziaki dla Was i dużo, wiecie, dużo dobrej energii Wam przesyłam. Pa!